Proszę Państwa, jesteśmy na placu Księcia Poniatowskiego. Ponoć miał być tutaj w Sandomierzu i przeprowadzić inspekcję wojsk. Natomiast jak Państwo sobie popatrzycie, ten zielony budynek to niegdyś klasztor Dominikanów, późniejszy i na przedłużeniu kościół Marii Magdaleny, nieistniejący. Dzisiaj w skrzydle mieści się urząd miejski z panem burmistrzem. Natomiast akurat flaga nasza nie powiewa. Herb miasta na czerwonym tle biały orzeł. Jak się Państwo do tyłu odwrócicie, proszę zobaczyć to zdjęcie, na pewno się Państwu przypomina. To właśnie pracownia pana Cezarego Łutowicza. To tutaj można przyjść, natomiast hotel basztowy, jak jest ekipa w Sandomierzu, a będzie 20 lipca, to zawsze Artur Żmijewski tutaj zatrzymuje się. No i proszę Państwa, jedna z furt, która pozostała, bo mówiłam, było 4 bramy, została jedna, dwie furty, została jedna. Furta dominikańska, bo idziemy do kościoła świętego Jakuba, gdzie Tatarzy zamordowali 49 Dominikanów. I dla bezpieczeństwa budowano właśnie tu klasztor. Stąd furta, inaczej ucho igielne, wąski arkad rozszerzający się ku górze, czyli też ostatnia powieść pana Myśliwskiego, Spotkanie starości z młodością. Polecam, pięknie napisana. I proszę Państwa, jak mówi przepowieść biblijna, łatwiej dwugarbnemu wielbłądowi przejść przez ucho igielne, jak bogatemu do niebie. To takie ucho, że jeśli mamy coś na sumieniu, może się zamknąć. Także zapraszam.
Bezpieczne, niebezpieczne.
Zobaczymy, co się będzie działo.
Jednym słowem.
Proszę się zastanowić, czy na pewno wszyscy chcą przejść. Wszyscy biegną nawet.
No proszę.
Mateusz, to Państwo.